Pure, tylko trzy składniki. Naturalny jogurt, owoce i zboża, bez dodatku cukru. Wypróbuj nowy smak. Fruwita z borówkami, bananami, płatkami owsianymi i siemieniem lnianym. Fruwita. Każdy ma swój smak.
Czy to uszy małe? Czy to uszy duże? Wszystkie potrzebują właściwej pielęgnacji i higieny. Dlatego ja i moja rodzina stosujemy Acustivum, który polecam też moim pacjentom.
Zadbaj o właściwą higienę uszu ze sprayem Acustivum. Wyrób medyczny Acustivum zapobiega zaleganiu woskowiny, pielęgnuje skórę przewodu słuchowego i pomaga chronić uszy przed infekcjami.
Acustivum. Właściwa higiena uszu dla dużych i małych.
Czy ty też to widzisz? Już od czwartku w Lidlowych, czyli niskich cenach, kolekcja mody damskiej i męskiej. Stylowo i idealnie na wiosnę. Lekkie, wiatro i wodoszczelne kamizelki pikowane. Co za cena! Kamizelka od czterdziestu czterech złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Wygodne, eleganckie spodnie już od trzydziestu dziewięciu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Oraz skórzane mokasyny w super cenach od sześćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Nieświeży oddech może mieć wiele przyczyn. Lakalut Flora zwalcza przyczynę nieświeżego oddechu, redukując większość bakterii odpowiedzialnych za brzydki zapach. Działa nawet do dwunastu godzin. Zmień swoją pastę i płyn na Lakalut Flora.
Weź głęboki wdech. Wyobraź sobie krystalicznie czyste podłogi, idealnie czyste naczynia, perfekcyjnie czyste pranie. Jeżeli najważniejszy jest czysty umysł i mieszkanie, z Allegro Smart mają darmową dostawę wszystkiego, czego potrzebujesz do porządków. Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Mam dobrą wiadomość dla was wszystkich. Jest coś, w czym zawsze jest wam do twarzy. To dobry nastrój. Malaga, tiki-taki, kasztanki, Wawel. Czujesz się dobrze, czynisz dobrze.
Daj mi coś pysznego. No daj mi. Oh, baby. Trzeba. Opór jest daremny. A teraz wypróbuj nowe, wykwintne dania od Szeby.
Chodźmy.
Pa, mamo. Dzięki za śniadanie, mamo. Wyglądasz niesamowicie, kochanie.
Niepowtarzalny smak kremu Nutella sprawi, że zaczniesz dzień z uśmiechem. Nutella. Na dzień dobry. Nutella Be Ready. Twoja ulubiona Nutella. Zawsze pod ręką.
Dasz się skusić? Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Każdy ma swoje sekrety.
Co tu się dzieje?
A może trzeba jej powiedzieć?
Cicho bądź. Idź stąd.
Co się stanie, gdy ujrzą światło dzienne?
Dosyć tego. Dzwonię na policję.
Ale co pan robi? Proszę mnie puścić! No jakiego świadka? To jest jakaś pomyłka!
Proszę się nie...
Co ukrywamy przed najbliższymi?
On ma dziecko z inną.
To jest twoja córka.
Co?
Sekrety rodziny. Dzisiaj o siedemnastej w Polsacie dwa. Jedno zdarzenie może wywrócić całe życie.
Zaczynałam podejrzewać, że podmienili mnie w szpitalu.
Zdradziłaś tatę?
Śmiertelne zagrożenie.
Kornel regularnie dosypywał trucizny do jedzenia, które przynosił twojemu ojcu ze sklepu.
Problemy zwyczajnych ludzi.
Jak mogłeś mi to zrobić, co?
Nie znałem mojej córki i nie umiałem z nią postępować.
Najlepsze seriale paradokumentalne w Polsacie dwa. Dzisiaj od dwudziestej pierwszej dziesięć. Trudne sprawy i Dlaczego ja? Za górami, za lasami, za rzekami też czasami. Domki stoją smutne wielce, że jak patrzysz, pęka serce.
Śpimy we troje w jednym pokoju.
W łazience nie ma ogrzewania.
Kasia jedzie tam z ekipą, daje słońce, niesie miłość.
Cześć!
Cześć! Nowy świat kolory sieje, daje światło i nadzieję.
Zaczynamy nowe życie, na pewno lepsze.
Spełniamy marzenia. Nasz nowy dom. Nowe odcinki w sobotę i niedzielę o piętnastej w Polsacie dwa.
Sponsorem programu jest producent soków Hortex z witaminą C.
Na program zaprasza sponsor. Producent mrożonych truskawek Hortex.
To jest taki przedpokój, co to jest?
Jest taka